Najprzyjemniejsza część. Dostaniecie Państwo dzisiaj, tak jak powiedziałam, te czeki, które mam nadzieję zostaną gdzieś wyeksponowane. Bardzo miło, jak jesteśmy na jakichś świetlicach czy gdzieś i te, i te czeki tam wiszą z programu Działaj Lokalnie. Ostatnio pamiętam, tak w głowie mam opadek tak na ścianie.
W dniu dzisiejszym mamy kolejną edycję programu Działaj Lokalnie. Tak naprawdę będziemy wręczać czeki z, z pieniędzmi przyznanymi na ten program. No i jest nam niezmiernie miło, to już w zasadzie czternasty raz, jak przyznajemy. Są to roczne edycje od dwa tysiące szóstego roku niezmiennie. Środki pochodzą z Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Operatorem jest na całą Polskę Akademia Rozwoju Filantropii w Polsce, a my jako jeden z sześćdziesięciu ośrodków Działaj Lokalnie w Polsce po prostu pracujemy jako Stowarzyszenie Granica.
Pani Bożenko, od kiedy i do kiedy te projekty będą realizowane?
Projekty będą realizowane od pierwszego czerwca do trzydziestego grudnia, ale projekty mogą być, mają być nie krótsze niż sześć, niż trzy miesiące, nie dłuższe niż sześć. I w zależności od tego, jakie są działania, to tak te projekty się rozpoczną. Jedno od pierwszego czerwca, inne od, od miesiąca sierpnia, inne od września. Także to zależy indywidualnie od rodzaju projektu i od tego, jak nasi potencjalni beneficjenci po prostu sobie zaplanowali swoje działania.
Co będą realizować i może o tych czekach, jaki jest największa suma czekowa?
Największa suma czekowa to jest sześć tysięcy złotych. E, tak naprawdę e, prawie wszystkie wnioski powinny dostać sześć tysięcy, no ale dysponując kwotą e, największą w tym roku, bo aż pięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych, e, no staraliśmy się, cała komisja się starała tak, żeby jak najwięcej tych projektów dostało środki finansowe. W związku z tym jest tylko jeden na sześć tysięcy, najmniejszy jest na kwotę dwa tysiące złotych. Ale zaproponowaliśmy to naszym wnioskodawcom takie bardzo sensowne z punktu widzenia komisji propozycje zmniejszenia środków. Wszyscy się na to zgodzili, dlatego dzisiaj możemy podpisać umowy.
Co będą realizować, tak?
No tak naprawdę są tak bardzo różne projekty, od pomysłów na zioła, e, e, najróżniejsze takie zielarskie warsztaty, takie są dwa projekty, e, poprzez e, takie historyczne, to jest Chełmsko-Śląskie i to będzie, e, to będzie również Marciszów, e, ale będą również takie typowe e, społeczne, Maraton po zdrowie Miszkowice, Łączy nas szkło e, Okrzeszyn, więc to są takie oczywiście przykłady. Jak powiedziałam, projektów jest przyznanych trzynaście, najwięcej z gminy Lubawka, bo powiem szczerze, że na osiemnaście wniosków, które wpłynęły, na dziewiętnaście, jeden odrzucony formalnie, osiemnaście wniosków, które rozpatrywała komisja, aż jedenaście było z gminy Lubawka, więc to jest bardzo, bardzo dużo. Bo projekt realizujemy od, od lat już na terenie sześciu gmin. Lubawka, Kamienna Góra, Marciszów, Mieroszów, Czarny Bór, Stare Bogaczowice. Stary, ze Starych Bogaczowic w tym roku nie wpłynął żaden wniosek, w związku z tym na terenie pięciu gmin będą te wnioski realizowane.
Czego by życzyć tym osobom, aby co im się spełniło?
No przede wszystkim życzyć im satysfakcji z tych zrealizowanych projektów. I z tego, żeby ci liderzy, którzy będą pracowali, żeby to poza tą radością, którą im przyniesie, żeby jeszcze było takie poczucie, że stało się to, po co piszą najbardziej, tak? Czyli żeby się zintegrowała społeczność, żeby wokół tych pomysłów powstawały nowe i żeby to był zapał na następne działania. To jest najważniejsze, bo o to chodzi w programie Działaj Lokalnie i na to mamy przez wiele lat przykłady. Jest to jeden z programów, który przynosi najwięcej satysfakcji. On naprawdę się rozwija, naprawdę pozwala się rozwijać organizacjom. Tutaj pierwszy przykład, który mi przychodzi do głowy, to jest Stowarzyszenie Opawa, które zaczęło od programu Działaj Lokalnie i tak naprawdę dzisiaj to jest bardzo prężnie działającą organizacją, która sięga po duże środki, po różne i wieś Opawa się zmienia, tak? Dzięki programowi Działaj Lokalnie, który to zaczął, dzięki ludziom, bo program to jest tylko, proszę Państwa, pieniądze, ale gdyby nie ci ludzie, gdyby nie ci pasjonaci, którzy naprawdę pracują społecznie, nikt nie dostaje pieniędzy, nie ma honorarium dla koordynatora. Tam nigdzie nie ma takich środków finansowych. I oni to wiedzą, oni jak najwięcej chcą zrobić za tak niewielkie pieniądze. Nowe stowarzyszenie, które powstało, Stowarzyszenie Znajomi z Błaszkowej, też pierwszy raz sięga u nas po środki. Mam nadzieję, że to też będzie inspiracja do dalszych działań. Także no to jest ta satysfakcja, którą przynosi właśnie ten program.